Ależ piękne te zdjęcia od Państwa. No, mnie szczególnie urzekają zdjęcia kwiatów na łąkach, no ale dzisiaj poprosiliśmy o zdjęcia kwiatów na balkonach i na rabatach, czyli co człowiek może zrobić, żeby upiększyć to otoczenie wokół siebie. Będziemy mówić o tych kwiatach balkonowych i kwiatach na rabatach i klombach. Już za parę chwil w naszym studiu pojawi się ekspertka. Później mamy dla Państwa sportowe zapowiedzi weekendu. Mamy też fragment książki. No, przypomnę oczywiście jeszcze też nasz adres mailowy tu i teraz małpa radio kropka rzeszow kropka p l. To po to, żeby Państwo zdjęcia wysyłali w konkursie fotograficznym.
Proszę Państwa, w naszym studiu zrobiło się kolorowo, co Państwo mogą zobaczyć na kanale YouTube, bo transmitujemy rozmowę na żywo właśnie na tym kanale Radia Rzeszów. Na stole, a właściwie na krześle obok, bo miało być na stole, ale jest na krześle obok skrzynka z kwiatami, które przyniosła nasza ekspertka, bo będziemy mówić o kwiatach majowych wysiewanych albo wysadzanych na balkonach albo na rabatkach. Pani Marta Banaś z zespołu Agro, z Zespołu Szkół Agroprzedsiębiorczości w Rzeszowie, nauczycielka przedmiotów związanych z projektowaniem ogrodów. Dzień dobry.
Dzień dobry, witam serdecznie.
To zacznijmy od przedstawienia tych kolorowych gości w naszym studiu.
Tak, to y, w ogóle maj to taki miesiąc, który nas bardzo cieszy, ponieważ powinno robić się już coraz cieplej, minęły zimne zośki, mamy po piętnastym, więc teraz czekamy na to słońce i z radością też będziemy sadzić coraz to nowe kwiaty i patrzeć na to, jak te nasze właśnie e, tarasy, balkony, ogrody są ukwiecone. Co obok mnie? Mamy tutaj donicę, w której jest posadzonych kilka roślin. E, chyba taka flagowa roślina naszych ogrodów to pelargonia. Ja mam tutaj taką właśnie ogrodów i balkonów, tak, tak, oczywiście, taka zwisająca, ona w tym moim ulubionym takim kolorze, to jest taki głęboki róż, taki fuksjowy, taki, trudno mi to właściwie określić dokładnie, ale akurat tą barwę ja uwielbiam.
Ogrodów i balkonów zaznaczę. Fuksja. Aha.
E, obok mamy e, osteospermum, to popularnie jest nazywana stokrotka afrykańska. Ona jest tutaj w dwóch różnych kolorach, w dwóch różnych też wielkościach. E, I przewieszające się, wychodzące z donicy kocanki włochate, które mają nam tutaj właśnie stworzyć taką kaskadę, taką spływającą też w dół. No i wśród tych roślin, które są jednoroczne, i o tym właśnie chciałam dzisiaj też powiedzieć, posadziłam sobie, bo gdzieś tam miałam taką biedną jedną roślinkę, która sobie rośnie, to jest bukszpan. Ten bukszpan mi tutaj tworzy takie wyższe piętro, łącznie z jednym z tym osteospermum, one są troszkę wyższe i tworzy mi taką masę zieloną, zapełnia troszeczkę tą donicę, nim rośliny mi się rozrosną, tworzy po prostu takie uzupełnienie.
Czy nic już tym roślinom na balkonach i rabatach nie grozi? Bo widzimy, że y, pięknie się już ukwieciły balkony w wielu miejscach. Wczoraj była zimna Zośka, wcześniej trzej zimni ogrodni, trzej ogrodniki.
Tak, tak, to z tych <laughs> takich trzech zimnych ogrodników.
Zimni chyba się tak o nich mówi.
To jest najbardziej ryzykowne dla roślin, które są wrażliwe na przymrozki. Musimy pamiętać, że wiele z tych roślin, które mamy na balkonach, na tarasach, Są to rośliny u nas traktowane jako jednoroczne. One mogą być jednoroczne, mogą być wieloletnie, ale ponieważ są z ciepłych regionów Ameryki albo z Afryki sprowadzone, to u nas żyją tylko ten jeden letni sezon. Dlatego dla nich te przymrozki wiosenne są bardzo groźne. I takim nawet przykładem, gdzie ja, ogrodnik, można powiedzieć z jakimś doświadczeniem, mam posadzone na tarasie też niecierpki. Przepiękne, które zostawiłam właśnie na jedną z chłodniejszych nocy. Na wczorajszą akurat chowałam do domu, ponieważ bałam się, że mi przemrozi.
I aż się boję usłyszeć, co będzie dalej.
I tak, no one rzeczywiście, jedna donica była bliżej domu, jakby pod dachem schowana, więc nie ucierpiały. Natomiast druga donica była bardziej wysunięta, bardziej narażona na ten spadek temperatury i rzeczywiście kwiaty po prostu delikatnie przemarzły, liście się zwinęły. No, potrzebowała teraz lekkiego przycięcia, oczyszczenia. No i oczekuję, że za chwilę jednak ona się zbierze w sobie i od nowa wypuści nam te kwiaty, czyli nie wszystko stracone.
Nie wszystko stracone, a kwiaty potrafią się odwdzięczać temu czy tej, tym osobom, które o nie dbają.
Oczywiście, my w ogóle do kwiatów powinniśmy przede wszystkim mówić i je kochać całym sercem, ale prawda jest taka, że jeżeli dobierzemy te nasze kwiaty na odpowiednie stanowisko, czyli jeżeli mamy gatunki, które lubią słońce, posadzimy je na słońcu, te, które wolą cień, posadzimy je w cieniu, jeżeli damy im dobrą ziemię, jeżeli będziemy je nawozić, oczyszczać z chwastów, jeżeli będziemy usuwać przekwitłe kwiatostany, i tu chyba to jest takie najważniejsze w tych e, takich sezonowych e, nasadzeniach, to te kwiaty oczywiście będą nam odwdzięczać się mnogością kolorów, barw, jeżeli mamy posadzone rośliny ozdobne z kwiatów, bo proszę zobaczyć, że ja tutaj mam właśnie te kocanki włochate. One są ozdobne przede wszystkim z liści. To jest jeszcze młoda kocaneczka, więc może jeszcze nie ma tak widocznego tego uroku, ale ona będzie miała kwiaty niedługo, tylko one będą tak niepozorne, gdzieś tam w kątach liści, że my nawet na nie nie zwrócimy uwagi. Sadzimy je przede wszystkim dla e, urody e, tych włochatych tutaj jasnozielonych listeczków.
W maju jeszcze siejemy, czy już raczej tylko sadzimy?
W maju jeszcze siejemy, to znaczy tak, my wiele na pewno, e, my możemy, my możemy sobie posiać chociażby większość warzyw, tak naprawdę.
Co na przykład?
Możemy posiać bób, brokuł, możemy posiać cebulę,
A jeśli chodzi o kwiaty?
możemy posiać nawet słoneczniki. Proszę Państwa, zachęcam.
No słoneczniki zdobią też.
No oczywiście, ale ja zachęcam, żeby wysiewać w ogóle łąkę kwietną. My nie musimy się ograniczać tylko do donic, do y, tutaj skrzynek balkonowych. Jeżeli mamy kawałek ogródka, znaleźć fragment w ogrodzie, taki y, powiedzmy nasłoneczniony czy w półcieniu, y, i tam y, zamiast na przykład zwykłego trawnika, albo nie wiemy, co z tym fragmentem zrobić, wysiać rośliny jednoroczne, dwuletnie, żeby nam po prostu zakwitły. Więc jak najbardziej.
Słyszałam też, że łąkę kwietną można w skrzynce na balkonie. No taki, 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 taka mini łąka.
O, Oczywiście, to zawsze, jeżeli mamy chociażby kawałek wolnej przestrzeni, nawet jeżeli to jest tylko skrzynka balkonowa, to proszę mi wierzyć, że dla pszczół, dla wszystkich owadów, które są właśnie które żyją na tych kwiatach. Jest to aż skrzynka z kwiatami, więc jak najbardziej zachęcam do tego.
Tak, czyli można jeszcze wysiać niektóre kwiaty po to, żeby kwitły, zakwitły później.
Tak, my możemy teraz, tak naprawdę możemy wysiać, mamy całą mnogość tych kwiatów, chociaż oczywiście teraz, jeżeli chodzi o piętnastego maja, no to dużo tych roślin możemy sobie siać do, do ziemi, ale możemy też kupować rozsady i te rozsady bezpiecznie już do tej ziemi sadzić.
I do tego raczej namawiamy, jeśli ktoś chce też uzyskać efekt szybciej.
Tak, ten efekt, jeżeli chcemy mieć szybszy, jeżeli chcemy już mieć takie też rośliny podrośnięte, nie chcemy jakby długo czekać na ten efekt, no to jak najbardziej ta rozsada jest w porządku. Także i to jest ten, ten czas, że my ją przenosimy, czy z inspektów, czy z tuneli foliowych.
Mhm.
To czy jak ktoś ma tunel, to pewnie w tym tunelu dalej hoduje, ale tak mam na myśli na przykład producentów, tak? Oni w tunelach czy w szklarniach gdzieś tam produkują dla nas te rozsady i teraz jest ten czas, że my możemy to kupić i przenieść do naszego ogrodu.
I warto nie czekać, warto się pośpieszyć. Ja pamiętam taki, takie sytuacje, że zdarzało mi się pójść za, za późno do, do tych, do tych punktów sprzedaży kwiatów, tych rozsad i już właściwie nie było nic.
Mhm. Tak, tak.
Trzeba jednak się pośpieszyć, żeby wysadzić u siebie.
Zgadzam się, bo to jest tak, bardzo wielu ogrodników, ogrodników mam na myśli, tych ogrodników z miłości i tych bardziej zajmujących się tym na co dzień, ale przede wszystkim tak, jako biznes, ale przede wszystkim chodzi mi tutaj o nas wszystkich, tak?
Jako, jako biznes
My wszyscy, co mamy te ogrody, balkony, kawałek swojego takiego terenu, gdzie te rośliny będziemy trzymać. No to rzeczywiście ten piętnastego maja jest taką flagową datą, że po tym czasie, tak, taką graniczną, że do tego momentu uważam, co wysadzam, uważam, co sieję, a potem na pewno już mi to się uda, ponieważ nie ma ryzyka przymrozków.
graniczną.
Jeżeli by dzisiaj było bardzo ciepło i najbliższy weekend byłby bardzo ciepły, to też zachęcam nas wszystkich do tego, żeby uderzyć do tych punktów sprzedaży, uderzyć do tych okolicznych, nawet lokalnych sprzedawców, zakupić to, co potrzebujemy do ogrodu i rzeczywiście lista osób, które chcą pracować w ogrodzie w tak piękną pogodę po piętnastego maja jest bardzo dużo, stąd trzeba się śpieszyć, bo za chwilę może tego nie być.
Natomiast ja nawiążę do, do pelargonii, o których pani mówiła, że właściwie są takimi flagowymi roślinami, kwiatami na polskich balkonach, ale nie tylko, przecież też na przydomowych rabatkach.
Tak. Mhm.
Właściwie kojarzą nam się z takimi wiejskimi klimatami też pelargonie, prawda, gdzieś tam na oknie sobie pelargonia w doniczce. Można też było i pewnie jeszcze jeśli ktoś ma taką pelargonię u siebie w domu, w piwnicy, można samodzielnie dokonać rozsady, tak?
Oczywiście, tak.
Szczepki tam po y, Wyizolować i posadzić.
Tak, możemy, tak, dlatego że pelargonia jest tak naprawdę rośliną wieloletnią. Więc my, jeżeli mamy na to przestrzeń, mamy na to czas, możliwości, to my tak naprawdę możemy na zimę ją schować do ciemnego pomieszczenia, gdzieś tam do garażu chłodnego, czy do piwnicy. I jeżeli nam dobrze przezimuje, bo nie zawsze lubi dobrze przezimować, my jak najbardziej w tym momencie możemy ją reaktywować i spróbować właśnie od nowa wysadzić do skrzynek, pobrać szczepki, pobrać fragmenty rośliny i za pomocą nawet mamy takie specjalne preparaty jak ukorzeniacze, my możemy zanurzyć tą końcówkę w ukorzeniaczu i posadzić w takim bardzo lekkim, luźnym podłożu i czekać na efekty.
Jak zestawiać ze sobą rośliny? Bo pani zestawiła ze sobą różne rośliny, ale słyszałam, że nie wszystkie rośliny się ze sobą, mówiąc kolokwialnie, lubią czy kochają, więc trzeba unikać takiego sąsiedztwa.
Mhm, mhm.
Więc jak je zestawiać?
To znaczy tak, pierwsza zasada, pierwsza zasada, ja myślę, taka najważniejsza, to jest to, żeby rośliny dobierać do warunków, jakie panują na naszym tarasie, balkonie czy w ogrodzie.
O czym pamiętać?
Chodzi mi o warunki świetlne. Jeżeli byśmy się skupili właśnie na takich roślinach sadzonych w donicach, to najważniejsze są warunki świetlne, bo to, jaką my damy ziemię, to już od nas zależy. Nie jest to uzależnione od ogrodu, jakby, jaka tam panuje ziemia, czy jak będziemy podlewać, no to oczywiście też od nas zależy. Ale teraz tak, na słońce nie mamy wpływu, czyli dobieramy rośliny pod względem tolerancji, czy, czy lubią właśnie słońce, czy potrzebują jednak być bardziej osłonięte. To jest wymagania siedliskowe.
Czyli mają podobne y, wymagania, upodobania, tak.
I to jest też oczywiście ważne, jeżeli chodzi o podlewanie. Jeżeli zostawimy rośliny, które wolą suche podłoże z takimi, co wolą ciągłe podlewanie, no to wiadomo, że w jednej skrzynce nam się może to po prostu nie udać. Druga sprawa, no to myślę, że to jest taki wybór jeszcze, ja to tak, jeżeli to jest taka skrzynka większa, to zawsze tak proponuję, żeby zostawiać jakąś roślinę wyższą, coś, co będzie nam właśnie spływać z tej donicy i uzupełnić takimi pośrednimi, żeby zapełniło nam ten, tą przestrzeń. No i kolejna rzecz, to musimy się oczywiście zastanowić, czy my lubimy dany kolor, bo ja tu proszę zobaczyć, poszłam oczywiście troszeczkę to w takie róże, fiolety. Jeżeli chodzi o kwiaty, to uwielbiam właśnie róż. I teraz my musimy się zastanowić, czy wolimy właśnie takie słoneczne skrzynki, czy donice, czy wolimy je właśnie w takim barw- bardziej barwie, no może chłodnej, gdzieś w fiolety pójdziemy. To jest jakby taka też decyzja nasza, co ze sobą zostawimy. I nie musimy się ograniczać tylko i wyłącznie do tych roślin jednorocznych. Bo tak jak ja tutaj posadziłam bukszpana, który jest właściwie krzewem, prawda? Więc my możemy również posadzić sobie do cienia, mogą to być funkie, czyli z rabat znamy takie byliny, tak? Czy paprocie.
My możemy posadzić po prostu każdą jedną roślinę i zostawić sobie z tymi jednorocznymi, żeby tworzyła nam tą piękną kompozycję.
Bardzo dziękuję za te piękne uwagi. To jeszcze na koniec przypomnijmy, przypomnijmy tych pięknych, kolorowych gości, jak się nazywają, to dla naszych słuchaczy, którzy może dopiero teraz włączyli radioodbiorniki lub nasz kanał YouTube i patrzą, co tutaj u nas w donicy. Zatem powiedzmy, pelargonia to na pewno.
Pelargonię znamy, tak. Tutaj mamy osteospermum, czyli stokrotka afrykańska.
Ja już zapisuję.
Tak. I ostatnia to są kocanki włochate i to jest takie zostawienie właśnie na stanowisko słoneczne, ponieważ ta stokrotka to kocha słoneczko. I gdzieś tam to uzupełnienie, mówię, no to mam bukszpana, on tutaj uzupełnia kompozycję.
I proszę Państwa, do takich kompozycji kwiatowych, do tworzenia takich kompozycji kwiatowych Państwa zachęcamy, oczywiście korzystając często z osób, z porady osób doświadczonych w tej kwestii, a dzisiaj pięknie komentowała i opisywała to, co można posiać lub posadzić na balkonach lub w ogrodzie pani Marta Banaś z Zespołu Szkół Agroprzedsiębiorczości w Rzeszowie, nauczycielka przedmiotów z projektowaniem ogrodów. Bardzo dziękuję za wizytę w studiu.
Dziękuję ślicznie, do zobaczenia.